Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Arek Śmigasiewicz i jestem niezależnym konsultantem firmy Arbonne. I dzisiaj opowiem Wam trochę więcej o zestawie wspierającym zdrowe nawyki żywieniowe, ponieważ gdy poznałem firmę Arbonne oraz produkty, miałem trzydzieści lat. Miałem, słuchajcie, różne problemy jelitowe. Moje jelita nie funkcjonowały tak naprawdę w ogóle, ponieważ ja przez wiele lat żyłem w permanentnym stresie. E, moja mikrobioma, mikrobiom jelitowy tak naprawdę nie istniał. To wszystko przekładało się na problemy właśnie jelitowe. To miało wpływ na moje samopoczucie, na energię, której po prostu brakowało mi każdego dnia. Miałem problemy takie jak wzdęcia, zaparcia, problemy z cerą, nadwaga i tak naprawdę próbowałem wielu rozwiązań, ale nic mi nie przynosiło żadnych efektów, a każdy lekarz mówił mi, taka jest pana uroda i już nic z tym się po prostu nie da poradzić. I tak naprawdę dla mnie najgorsze było to, że byłem w takim punkcie, w którym czułem się naprawdę bezsilny. Czułem się po prostu bezradny w tym wszystkim, że naprawdę jakby nie ma dla mnie wyjścia z tej sytuacji. I wtedy poznałem, słuchajcie, również firmę Arbonne. Poznałem firmę Arbonne, poznałem model biznesowy, ale przede wszystkim poznałem produkty. Produkty, które okazały się strzałem w dziesiątkę, jeśli chodzi o moje zdrowie, zdrowie moich jelit oraz o moje samopoczucie i zostałem użytkownikiem tych produktów. Te produkty, powiem Wam szczerze, odmieniły całe moje życie. Dzisiaj mam prawie czterdzieści lat, w tym miesiącu kończę trzydzieści dziewięć lat, czuję się świetnie, mam energię każdego dnia, mam w so-, mam w sobie odwagę przede wszystkim, aby dzielić się tą informacją z innymi, której kiedyś po prostu mi brakowało. I także opowiem Wam teraz jakby o tych produktach, przedstawię Wam właśnie zestaw wspierający zdrowe nawyki żywieniowe, który po prostu będzie wspierał również Ciebie w codziennej drodze do zdrowia przez kolejnych trzydzieści dni. Pierwszym produktem, który znajduje się w zestawie, jest to, słuchajcie, shake Feel Fit. Jest to wyjątkowy produkt. Produkt, który, słuchajcie, jest czystym produktem. Jest to produkt koszerny. Produkt, który zawiera mm, dwadzieścia gram białka, czystego wegańskiego białka w porcji oraz dwadzieścia różnych witamin i minerałów. Także dzięki temu produktowi już nie potrzebujesz żadnej innej suplementacji.
Jest to produkt wegański, bezglutenowy. Mi ten produkt, ja tym produktem zastępuję, słuchajcie, dwa posiłki dziennie. Wypijam sobie szejka rano, na śniadanie oraz wieczorem na kolację. Dzięki temu ja też po prostu nie podjadam między posiłkami. Taki shake zastępuje mi posiłek i jestem po nim najedzony na trzy cztery godziny. Kolejnym posiłkiem po takim szejku właśnie jest obiad, który po prostu spożywam i takie trzy posiłki dla mnie są po prostu wystarczające w ciągu dnia. Przygotowanie szejka jest banalnie proste, ponieważ ja do tego szejka dodaję przeważnie, słuchajcie, owoce jagodowe. Zalewam go wodą, blenduję i wypijam. I to jest jakby pierwszy produkt, uważam, z którym naprawdę warto zacząć swoją przygodę, jeśli chodzi o wprowadzanie zdrowych nawyków żywieniowych. Kolejny produkt to jest produkt wyjątkowy. Jest to, słuchajcie, Energy Fizz. Energy Fizz, czyli codzienna dawka energii i witamin. Jest to produkt, który jest oczywiście produktem również naturalnym, w stu procentach wegańskim. Jest to produkt bez glutenu. Jest to produkt, który zawiera chrom, dzięki czemu też nie mamy ochoty na podjadanie, na słodycze. To również jakby ułatwia taki proces dbania o siebie oraz e, jeśli ktoś potrzebuje, ułatwia również proces redukcji wagi. I tak naprawdę ten produkt zawiera w sobie wiele cennych składników, między innymi e, guarana, żeńszeń, zielona herbata, koenzym Q dziesięć, ryboflawina, ryboflawina, niacyna. Są to produkty, jest to produkt, który dodaje nam energii, mamy dzięki niemu lepsze samopoczucie. Ja taki produkt wypijam, słuchajcie, dwa razy dziennie. Pierwszego fiza wypijam na siłowni, ponieważ jak idę na siłownię, to sobie rozrabiam fiza w butelce, idę na siłownię, a drugiego fiza wypijam o, właśnie w ciągu dnia, jak mam jakieś spotkanie, jak prowadzę jakąś rozmowę, jak czuję się może trochę czasami gdzieś tam bez energii czy zmęczony. Ten produkt jest po prostu idealny właśnie w takich momentach. Kolejny produkt jest to produkt, który, słuchajcie, uratował moje jelita, ponieważ, tak jak Wam wspominałem, ja żyłem przez wiele lat w permanentnym stresie, więc stres miał bardzo negatywny wpływ na moją mikrobiotę jelitową, e, i po prostu on siał ogromne spustoszenie. Efektem tego było to, że nabawiłem się dysbiozy jelitowej, Czyli moje jelita były zamieszkiwane tylko przez te złe bakterie, które po prostu skolonizowały całe moje jelita. I jest to produkt wyjątkowy, ponieważ jest to produkt, który zawiera w sobie zarówno probiotyki, jak i prebiotyki, tworząc razem symbiotyk. Czyli mamy probiotyki w tym produkcie, jest to, są to dobre bakterie, które zamieszkują nasze jelita, oraz prebiotyki, czyli bakterie, które są pożywieniem dla tych dobrych bakterii. I on jest w takich, słuchajcie, oto saszetkach. Taką jedną saszetkę można rozpuścić w wodzie i po prostu go, ją wypić, ale można też połączyć sobie z szejkiem i w takiej jednej porcji po prostu dołożyć sobie jedną saszetkę i wypić po prostu z szejkiem. Jest to produkt naprawdę, uważam, dla każdego, kto czuje, że jego jelita dzisiaj nie funkcjonują prawidłowo. I ostatni produkt w zestawie wspierającym zdrowe nawyki żywieniowe jest to herbatka Cleantox. Jest to taki produkt, który zawiera właśnie herbatki i jest to herbatka wyjątkowa po prostu, ponieważ jest to produkt ziołowy, zawiera lukrecję, miętę pieprzową. Jest to produkt, który wspiera pracę naszej wątroby, trzustki, nerek, wspomaga również detoksykację naszego organizmu. Jest to produkt, który też jakby wspiera nasz sen. Ja na przykład miałem kiedyś ogromne problemy ze snem, nie mogłem zasnąć, więc ja teraz sobie wypijam taką jedną herbatkę wieczorem, około godziny dziewiętnastej, dziewiętnastej trzydzieści. Idę do łóżka po godzinie dwudziestej, ponieważ dla mnie sen jest bardzo ważny i naprawdę śpię bardzo dobrze, wysypiam się. Także polecam naprawdę każdemu, kto chce zadbać o swoje zdrowie. I chciałbym zwrócić jedną bardzo ważną uwagę. To nie jest dieta, to nie jest żadna dieta, to jest styl życia, który został ze mną na lata. Naprawdę dzięki tym produktom ja wypracowałem w sobie zdrowe nawyki żywieniowe, które towarzyszą mi już od dziewięciu lat. Tak jak widać na zdjęciu, ja przeszedłem ogromną metamorfozę i ta metamorfoza nie wynika z tego, że ja byłem na jakiejś drastycznej diecie, że ja wylewałem siódme poty na siłowni. Absolutnie nie. Oczywiście jestem osobą aktywną fizycznie, fizycznie. Dla mnie sport, ruch jest bardzo ważny, ale ja w tym wszystkim znajduję naprawdę umiar i zdrowy rozsądek. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest właśnie to, że żeby zamiast obsesyjnie liczyć każdą kalorię, naprawdę warto skupić się na swoim talerzu. Ponieważ jeśli dwa posiłki zastąpisz sobie tym szejkiem, I jeśli zadbasz o swój talerz, czyli połowę Twojego talerza wypełnią warzywa, jedna czwarta talerza to będzie białko. Tu masz naprawdę ogromne pole do popisu. To może być kurczak, indyk, wołowina, ryby, a nawet chuda wieprzowina. Kolejna porcja talerza to powinny być węglowodany, ponieważ węglowodany, węglowodany są nam potrzebne. To jest nasze paliwo. To jest paliwo dla naszego organizmu. I kolejna część to zdrowe tłuszcze, które również są bardzo ważne. Ja stawiam na awokado, pestki, orzechy, oliwę z oliwek. I jeśli tak zaplanujesz swój talerz, to naprawdę nie musisz się martwić o to, że będziesz chodził, chodziła głodna, e, i naprawdę sama zauważysz, sam zauważysz, jak zmienia się twoje samopoczucie, jak zmienia się twoje ciało. Więc jak wygląda taki przykładowy dzień, e, wraz z zestawem wspierającym twoje zdrowe nawyki? Przede wszystkim poranek zaczynamy od fiza. On jest wyjątkowy, naprawdę. Ja w tej chwili mam, słuchajcie, smak, e, mango i brzoskwinia. Uwielbiam ten napój, po prostu uwielbiam ten napój i dzielę się tą informacją z każdym bardzo szczerze i bardzo otwarcie, ponieważ uważam, że jeśli coś jest dobre i sprawdzone, to naprawdę można o tym mówić głośno. I my często tak naprawdę polecamy wiele produktów w naszym życiu, polecamy wiele usług, ale nie zdajemy sobie z tego sprawy. Więc to jest jakby też taka część mojej pracy, tak? Żeby po prostu polecać produkty innom, innym. Więc jak już zaczniesz sobie poranek właśnie z fizem, to kolejna rzecz jest zjeść śniadanie. I uważam, że trzeba też przełamać pewien stereotyp, że śniadanie musimy jeść od razu po przebudzeniu. Absolutnie nie. Śniadanie trzeba jeść wtedy, kiedy czujesz głód. Więc jeśli na przykład wstajesz rano i nie czujesz tego głodu, ale wychodzisz do pracy, możesz sobie przygotować szejka. Dwie, trzy minuty zajmuje przygotowanie takiego szejka i zabrać tego szejka po prostu ze sobą do pracy i w pracy go wypić. Później, słuchajcie, jest czas, można wypić sobie herbatkę. Na przykład jak jesteś w pracy czy w domu, możesz sobie taką herbatkę wypić, albo na przykład kolejnego fiza. No i obiad. Obiad przygotowujesz właśnie zgodnie z taką propozycją talerza i na kolację również, słuchaj, wypijasz sobie szejka, który zastępuje Ci, słuchaj, pełnowartościowy posiłek. Są tu, jest tu zarówno porcja białka, są węglowodany. No ten shake akurat ma poniżej grama w porcji cukru, ale umówmy się, cukier też, też jest jakby potrzebny w naszej codziennej diecie, ponieważ on jest potrzebny do prawidłowego funkcjonowania naszego mózgu. I tak naprawdę, jeśli w taki sposób przeprowadzisz sobie cały dzień, wypijesz również Good Health, Gut Health, który też będzie wspierał właśnie Twoje jelita, to naprawdę zobaczysz po tych trzydziestu dniach, że Twoje samopoczucie zaczyna się zmieniać, że Twoje ciało zaczyna się zmieniać, że masz więcej energii, lepszy nastrój, że zbędne kilogramy zaczynają też gdzieś spadać, że Twój brzuch robi się bardziej płaski i możesz tego dokonać naprawdę dzięki takim prostym, powtarzalnym rzeczom każdego dnia. Teraz mamy, słuchajcie, wyjątkową promocję na ten zestaw, ponieważ kupując taki zestaw masz rejestrację gratis, czyli oszczędzasz już trzydzieści dziewięć złotych, ponieważ rejestracja klienta to jest trzydzieści dziewięć złotych na rok. Przy takiej rejestracji masz od dwudziestu do trzydziestu procent zniżki na zakupy na mojej stronie. Kupując właśnie ten zestaw, otrzymujesz również produkt gratis o wartości nawet dwieście pięćdziesiąt złotych. Więc jakby kupujesz cztery produkty i piąty produkt masz gratis. Otrzymujesz również gwarancję zwrotu. Masz dziewięćdziesiąt dni na to, aby produkty wypróbować. I jeśli stwierdzisz w ciągu dziewięćdziesięciu dni, że to jest bez sensu, że te produkty nie działają, masz prawo, aby te produkty zwrócić, a firma oddaje Ci pieniądze bez żadnych pytań. Więc tak naprawdę ryzyka nie ponosisz żadnego. Co jest najważniejsze? Teraz mamy wyjątkową ofertę, e, ponieważ jakbyś chciał, jakbyś chciała kupić te produkty pojedynczo, to ich kwota jest, to jest osiemset dziewięć złotych. Dzisiaj ta cena to jest pięćset siedemnaście złotych, więc naprawdę oszczędzasz ogromną ilość pieniędzy, ale również otrzymujesz produkt gratis, więc tak naprawdę, e, te produkty kosztują Cię niespełna dwieście sześćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt złotych. Więc to jest naprawdę, uważam, że świetna oferta dla każdego, kto chce rozpocząć swoją przygodę z takim zdrowym stylem życia, który kto chce dla siebie, kto chce dla siebie jak najlepiej i kto chce naprawdę zadbać o swoje zdrowie i o swoje samopoczucie. Wszystkie linki, słuchajcie, znajdziecie w opisie poniżej tego filmu, także serdecznie Was zapraszam. Jeśli macie jakieś pytania, to też na te pytania Wam zawsze bardzo chętnie odpowiem. Podaję też pod opisem mój adres mailowy, mojego Instagrama, więc również możecie się ze mną skontaktować. Jeśli chcecie się spotkać, możemy się spotkać i to wszystko sobie jeszcze raz przegadać. Także dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i, i życzę Wam pięknego dnia.